Cztery osoby poruszające się na wózkach, 4 dni i 16 miast wojewódzkich do przebycia. Niepełnosprawni udowadniają, że wszystko jest możliwe i żadne bariery architektoniczne nie są im straszne. Jednocześnie sprawdzają, jak miasta dbają o to, by ułatwić im podróżowanie i codzienne funkcjonowanie.
Niepełnosprawni uczestnicy wyprawy Tour d'pologne dotarli do Kielc. W sobotę punkt 9:37 na peronie drugim czworo podróżników wraz z asystentami zostało powitanych przez przedstawicieli wojewody. Wyprawa, w jakiej biorą udział osoby poruszające się na wózkach inwalidzkich, zakłada przejazd przez wszystkie miasta wojewódzkie w Polsce w ciągu 96 godzin. Do Kielc uczestnicy przyjechali z Bydgoszczy, jednak to jeszcze nie koniec wyprawy.
Miast mamy wszystkich miast 19, z tego 16 wojewódzkich. Zaliczyliśmy już w tej chwili 16 miast, czyli jeszcze zostały nam 3. Ogólnie trasa liczy około 4000 km, <laughs> więc jak na Polskę to całkiem sporo. No i jest to, dodam, kontynuacja wyjazdu sprzed roku, gdzie robiliśmy Tour de Europe, czyli robiliśmy 10 stolic europejskich w ciągu 96 godzin.
Dalej, z tego co dobrze pamiętam, jedziemy do Łodzi. Jeszcze po drodze jest Częstochowa, no i jeszcze ostatni przystanek to Katowice.
Akcja przede wszystkim pokazuje potencjał, jaki tkwi w osobach niepełnosprawnych. To walka ze stereotypami, a także ukazanie, że bariery architektoniczne, które bez wątpienia osoby niepełnosprawne spotykają na swojej drodze, w niczym nie przeszkadzają w normalnym funkcjonowaniu w społeczeństwie.
Na pewno łamiemy jakiś stereotyp, tak, że osoba z niepełnosprawnością jest w stanie przemieszczać się różnymi środkami lokomocji i nie jest wcale to takie trudne. Poza tym też pokazujemy dostosowanie dworców, tak, pokazujemy dostosowane toalety, wiadomo, też przejścia między tymi peronami, dworcami, jak to wszystko wygląda. No idziemy ku lepszemu tak naprawdę. Wszyscy jakoś tam narzekamy na nasze dworce, na polskie koleje, a wszystko idzie ku dobremu i myślę, że będzie dobrze.
Dodatkowo uczestnicy wyprawy chcieli poznać stopień przystosowania poszczególnych dworców i pociągów w Polsce, jak i w Europie do potrzeb osób niepełnosprawnych.
To tak, trudne są przesiadki, kiedy wiemy, że mamy mało czasu, bo niestety, ale opóźnienia są, więc przesiadamy się bardzo szybko. Czasami jest tak, że jest wiadome, że pociąg jednak na nas zaczeka, bo czasem były takie opcje. Trudnością są korzystanie na przykład w takim sypialnym wagonie, korzystanie z toalety. Wąskie są w korytarze są bardzo wąskie, żeby się dostać do przedziału. Musimy odpinać dwa kółka i na tych przednich po prostu ktoś nas musi wwieźć. To jest wielka trudność. Samodzielnie byśmy tego na pewno nie zrobili w takim wagonie sypialnym. Natomiast są niektóre dostosowane w taki sposób, że albo są jakieś wyciągane podjazdy, albo ktoś nas po prostu wnosi, ale już w środku jest wagon na przykład przystosowany dla osoby niepełnosprawnej, jak również i toaleta.
Przecież osoby niepełnosprawne nie wymagają, żeby jeździć po czerwonym dywanie, tylko żeby to było sensowne, krótkie, normalne. I o to dokładnie chodzi. Zresztą dodam, że oprócz wielu różnych aspektów tej naszej podróży, jedną z najważniejszych zupełnie jest taka, że Kolejarze mają się oswoić z nami, bo dużo rzeczy, dużo złych rzeczy, które wychodzi w relacjach w kontakcie między osobami z niepełnosprawnością a koleją, nie wynika ze złej woli, ale wynika z niewiedzy, że czasami wystarczy, że widzimy, jak ci ludzie do nas podchodzą. Chcą nam pomóc, ale nie potrafią zrobić najprostszej rzeczy, typu na przykład wyciągnięcie osoby niepełnosprawnej z wagonu i na przykład sokiści łapią za koła, co jest naprawdę bardzo niebezpieczne.
Inicjatywa podróżowania narodziła się rok temu, gdy powstał pomysł Tour de l'Europe zakładający przejazd czterech osób na wózkach inwalidzkich przez 10 stolic europejskich w czasie nie dłuższym niż 96 godzin.